Siema, witajcie w kolejnym odcinku z Orion Drift i dzisiaj jest ze mną Filip i Jajuszko i będziemy sprawdzać pierwszy update do tej gry. Ej! Ja PD, ej, co to jest?
Sam grałem.
Padłem.
Kiedy to się skończy? Siemka. 34 sekundy. Czyli tu jest za 10 dolców i tu jest za...
To jest fajny, podoba mi się ten
Tu jest za 20 dolców. Ale pattern jest fajny.
Niby zrobiłeś tamtego?
Nie,
Ej, chodźcie! Dodali opcję, że można shoulder usunąć.
Tak, dodaj opcję ten.
No a który masz level?
Zrobiłem trzy
14!
A bo nie gram w tą grę? O nie!
A ja który?
Ja też bardzo długo w nią nie grałem.
Nie. Nie. Nie, czemu ja mam master... Czemu ja mam master climby zablokowane? Nie. No mam! O nie, bo są...
Miałem lock. No.
Bo oni zrobili, bo było ich dużo naraz, a oni tak zrobili, że trzeba po kolei, że najpierw trzeba te łatwiejsze, a potem te trudniejsze.
O, chodź tu do niebieskich.
Dobra, czyli musimy zdobyć flagę czerwoną.
Red team has recovered their beacon. Red team is victorious.
A, aha, oni wygrali.
Player has joined the red team.
Do niebieskich.
Do czerwonej. Dobra, gdzie mam niebiescy? How do I get it back? How do I get it back? Oh, I got it back.
Blue team has recovered their beacon.
A tu mają! Take it, take it, take it!
Red team, blue beacon has been stolen.
Come on. Throw it. Catch it, guys.
Red team has recovered.
I have it, I have it. Catch it, catch it. Pass me, pass me.
Red beacon has been stolen.
Pass me, pass me, bro. Pass Never mind.
Blue team has recovered their beacon.
Grab it. No, like actually, grab it.
Red team has recovered their beacon.
Come on, come on. Let's go, let's go, let's go.
Red team, your beacon has been stolen. Blue team has recovered their beacon.
How do they even reach? Nah, bro, nah, like this is not fair, bro.
Pass it, pass it.
Red team has recovered their beacon.
Pass.
Come on, pass it, pass it. Ja już go podaj, podaj.
Wait, I got.
O,
Pass it, pass it. Pass it, pass it.
Jajo.
Oh shit, my fault, my fault. I'ma save it, I'ma save it, I'ma save it. Oh, never mind, I did not.
Point for red team. Red team has Their beacon.
Yes, Unfair. What am I supposed to do?
Blue team has recovered their beacon.
On jest jakiś co skibidi.
Come on. I already fought. Come on, come on.
Red team, your beacon has been stolen. Red team has recovered their beacon.
Woohoo!
Red team wins.
Red team wins!
Dobrze, o kurde.
Piona. Czekaj, można złapać je za ręce?
Setting beacon's position.
Nie.
Why are you celebrating? You 1v6'd me.
Okej.
Embro, łom, łom.
<laughs> Nie. Nie. Więc to był szybki filmik o Orion Drift, o nowym update'cie. Oby wam się spodobał i dzięki za oglądanie. I no.
I napiszcie, gdzie jest Filip.
No, gdzie jest Filip? Czy poszedł do babci zanieść leki? <coughs> Leki?
Albo czy poszedł po Airfryera.
<laughs> Czy on sam jest? Odpowiedź należy do was. Więc widzimy się w kolejnym odcinku. No i pa pa.